Witam Was serdecznie. Dzisiaj pogoda jednak e, pokonała mnie. Pokonała mnie pogoda, ponieważ jest porywiście silny wiatr, jest potężna, e, potężna wichura, e, duży sztorm na morzu i pogoda jest tak zła, że nie tyle, że wystraszyłem się, by nie pójść do lasu, jednak z pewnością złamałbym swoje zasady, które mam ustalone, a zasadą jedną z wielu jest to, że w wichurę nie wchodzę do lasu. Miałem kiedyś sytuację, gdzie konar sosny spadł centralnie koło mojej głowy, przykryło mi igliwiem i, i, no i byłem bardzo wystraszony w tym momencie, bo, bo no nie było to nic przyjemnego. Uciekłem z tego lasu. Od tamtej pory wiem, że jest to nieodpowiedzialne i nie chciałbym też, żeby ktoś brał ze mnie przykład, że w taką pogodę chodzę sobie po lesie i ktoś pójdzie i komuś stanie się krzywda. Dlatego sobie dzisiaj odpuściłem, ale mam dla Was fajną informację. Zacznę od początku. Sytuacja wygląda w taki sposób, ponieważ czasem jestem na Discordzie u mojego znajomego, który prowadzi na Discordzie grupę, oczywiście przyjaciela, który ma kanał pod nazwą Prepper z Kaszuby. Czasem tam jestem, czasem tam znikam, czasem się znowu pojawiam, czasem znowu znikam. Jednak znowu, znowu się pojawiłem u niego z tego względu, ponieważ chłopaki właśnie z Discorda, z grupy, której tam są, są tam, są tam youtuberzy, są tam osoby nie mające swojego jeszcze prywatnego kanału. Wszyscy wspólnie stwierdzili, że świetną inicjatywą i świetnym, e, świetnym pomysłem byłoby założenie wspólnego kanału. Wspólny kanał o właśnie o różnych tematykach, ponieważ każdy z nas jest inny, każdy te nasze wyjścia w teren, do lasu i tak dalej <clears throat> widzi w inny sposób. Każdy ma na to inny jakiś pomysł, więc, mm, więc każdy ma inny pogląd. Więc powstał pomysł, oczywiście chłopaki wpadli na świetny pomysł o tym, żeby zrobić jeden kanał. Oczywiście każdy z nas będzie miał, e, dalej prowadził swój prywatny kanał, ale dodatkowo materiały różnych treści będą wrzucane na ten jeden wspólny kanał. Na tym jednym wspólnym kanale będzie, będą tematyki bushcraftu, survivalu, mm, preppersingu, yy, na przykład komunikacji yy, w terenie, czytanie map, przeprawy, jakieś szkoły przetrwania i tak dalej, i tak dalej. Będzie to ogólnie outdoorowy kanał i każdy z ludzi z Discorda będzie wrzucał tam swoje jakieś y, filmiki. Filmiki właśnie o różnych tematykach. Z tego względu, z tego względu postanowiłem i ja dołączyć do tej organizacji zgrupowanej, ponieważ, ponieważ sądzę, że to jest naprawdę świetny pomysł i naprawdę sądzę, że to naprawdę jest bomba. Z tego względu, że każdy z nas będzie mógł podzielić się tym swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, swoimi pomysłami. Każdy z nas, jak wiecie, prowadzi kanał po swojemu, według swojego określonego schematu, więc filmy o różnych właśnie tych tematykach z różnymi ludźmi, jeden taki wspólny kanał z wieloma ludźmi, to naprawdę świetny pomysł. Będą tam oczywiście Preper z Kaszuby, będzie tam Przemo z kanałów Bush, będzie tam przyjaciel Kudy z kanału Idę w Las, będzie tam Masterrock, wielu, wielu os- ludzi, których już tutaj na pewno widzicie, którzy będą tam wspólnie dodawać te filmiki. To oczywiście dopiero początek, dopiero ta inicjatywa powstaje, więc y, oficjalnie chciałem Was poinformować, że takie coś powstaje i że ja w takim czymś też będę brał udział, bo jeżeli coś jest dobre, to warto jest w tym uczestniczyć. I, i oczywiście będę miał wtedy większą motywację, żeby się czymś wykazać, no bo na swoim kanale to mogę gadać o czym chcę i robić co chcę, ale tam będę chciał zademonstrować także swoją wiedzę i swoje uprawnienia, możliwości, jakie posiadam, jakieś zdolności, na przykład w budowaniu szałasów, na przykład w budowaniu jakichś schronień, pozyskiwania wody, typu rozpalania różnego sposobu, różnymi sposobami ognia i tak dalej, i tak dalej. Jest tego dużo, jak wiecie, bushcraft, survival i tak dalej, to tematyka o niekończącej się, yy, o niekończącej się wiedzy. Dlatego takie coś to świetny pomysł. Wszyscy, wszyscy sądzę, że będą świetnymi nauczycielami i motywatorami dla osób oglądających tylko nas gdzieś tam zza telefonu, laptopa czy telewizora.
Takich, którzy siedzą w domu, a na przykład chcieliby gdzieś wyjść, ale nie wiedzą, jak postawić pierwsze kroki w lesie i co ze sobą wziąć, jak to zrobić i w jaki sposób postępować. Dlatego taki kanał to świetna sprawa. Ja już więcej nie gadam, zapraszam, jeżeli już powstanie ten kanał, bo na razie są dopiero tego zalążki. Mam nadzieję, że to ruszy z kopyta wielką lawiną. To oczywiście będę Was informował, będę udostępniał linki do tego kanału. Jak na razie informuję, że takie coś powstaje i chciałbym też od Was dowiedzieć się, czy jakie macie zdanie na ten temat, czy to dobry pomysł, czy warto pchać się w to, czy na przykład jakie macie o tym zdanie i czy Wam podoba się to wszystko. Także ja dzisiaj wypoczywam w saunie, muszę zaraz kończyć, bo mi zaraz szkła poparłem. Wygrzewam się, odpoczywam. Od jutra trzeba zacząć tydzień ciężkiej pracy, więc, więc na dzisiaj to wszystko. Piszcie komentarze, a ja pozdrawiam Was serdecznie. Szkoda, że nie wypalił dzisiaj te, nie wypaliło dzisiaj te wyjście, ponieważ mam namierzony bardzo fajny las na skałach, więc żałuję strasznie, że nie wypaliło. Ale to nic, jeszcze nic straconego. Za tydzień jest. Już za pięć dni jest, za sześć dni będzie kolejny weekend. Będzie okazja tam wyjść. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.